Dobra, <clears throat> mam bombę.
Hello team.
Hello, hello.
Hello. Gdzie zrobiłem sobie chmurki fajne.
Where do we go? A, B.
Через демку можно?
Maybe B.
Okej, then B.
No, go away.
Fuck. A, B, guys.
Masz tam kogoś gdzieś?
Na plecach nie. Ja za wami idę.
Kurde, ale mi się laguje ten. Dobra, leży jeden z, z mida.
Daj może bombę, prześmie... Aha, dobra. Tam już jesteś.
Go B, go B.
Hey guys, B, A.
O kur...
Ej, ej, ej. I'm going now.
Behind, behind. Short.
Jeszcze machine masz. A nie, już nie ma. Jednak.
O nie.
Ale pójdę.
Short. Nice.
I psiomek.
Co on, co on odwalił w ogóle? Czemu nie zareagował?
Tego. No, dobra, nie ma dużej różnicy.
Minus tego, że wchodzisz na świeżaka. Bez rozgrzewki totalnie. One B. Or B, or more. More. Two or more. B.
Mm, bomba A.
Dobra, masz typa tutaj z emką. Nic nie, nie dostał ode mnie.
Gdzie?
Na midzie.
Tu B.
Na midzie za drzwiami jak coś.
Okej, widzę. Dwóch tam jest.
O kurde. Co ten typek zrobił?
Ale kurwa. Ogólnie. To jest do zrobienia jeszcze. O.
Nice.
Jesteś?
Kurde. No jestem, jestem. A, sorry.
Plecy?
Teamów.
Słabo trochę to zrobiłem, w sensie totalnie nad nim strzelałem. Zapomniałem o recoilu. Dobra, tutaj będzie.
Good job, man.
Już.
Leży.
Rzucę na B S A. Maszyna.
Leży drugi. Plant, plant, plant.
Rzucam C T. Plant.
Dobra. I'm holding long.
Idę short. Dobra.
All guys, please, together.
Okay.
One.
Wymyślił, wziąłem namiota. Dobra, lecimy.
One C T.
Okay. I'm burning.
A clear.
Więcej C T.
Go plant purple.
Double fire.
Yeah, okay, I'm planting.
One short, one short.
Short.
Good job.
Jeszcze jeden short.
A W P mid.
Two in C T.
Masy. Short. Dobra.
Good job, good job. Get back, get back, get back.
Oh no, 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 no.
Jump!
Ah! Samochód czysty. Ej, dobra, czysto raczej.
No.
Nie, jest jeden ten, jest jeden B S. Może być ta A W P. Ładnie. Okej, plant.
Łatwo.
Mid to B.
Okej. What you want? <clears throat> I can stay, hold your back.
O, no dobra. O kur...
One.
Wiesz co, pójdę, pójdę do ciebie. No nie.
Go B, go B. One.
Wiesz co, ja wracam, bo tam ktoś jest.
Go B, go B, B clear. Blue.
Yeah, be clear. Come here.
Na szorcie był chłop.
Okay, now take a position to hiding base. Oh, okay. Mid raczej czysto. Leży z shorta.
Na longu ktoś był.
Może tam jest ktoś. O, dobra.
Dobra, plancik.
Plant, plant.
C B, A V P.
O, A W P, don't pick.
Low H P, low H P.
Już.
Middle, middle, low H P.
Okay.
Dobra, o.
Nice.
Ej. Wow. M D.
Co? <laughs> Czat jest the best.
Wait for me, wait for me. Yellow.
A, no.
Czemu ja jestem nagle fioletowy, a ty niebieski? Co jest grane?
Go long.
Ej, bez kitu, nie?
Yellow, go long.
Dziura przedziału się zacząłem.
One to us.
A my jesteśmy na ten. No.
Okej, ale daję info.
Ej, to wejdź tunelem na shorta.
Okej, daj.
Jakbyś dał radę.
Go away.
Ja jestem na midzie.
Idę, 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 idę.
Short, one short.
What the... No, one tunnels.
A nie, nie tunelem.
I think uh, he hiding bomb.
Tam jest. Tam jest.
Next to middle doors.
O, może.
Go plant the bomb.
Ale co się nie robi.
Nice. Ładna główka. Nie wychylaj też, żeby
Good job.
bez hałasu było.
Go. Purple, go away.
I look long.
Mają A czyste. Chodźmy A. Nie, nie mają czyste.
Okej.
One.
Dobra. B lecimy.
Był tu, był tu, był tu. On cofa.
Flash? Dobra.
Siądzie. Łatwo.
Nie. Okej, to zasmokuję mida.
Okej, to smokuj.
Drzwi.
Pit, pit, pit.
Kurde, źle trafiłem. Kur... Dobra, lecimy. Jest na szorcie chłop.
To chodź, poczekamy na niego.
Dobra.
Oh my god.
Już?
On ma chyba A W P.
Czy nie?
Nie, czekaj, on tam stoi. Dobra, leży.
Mam dwadzieścia hapsów tylko.
To dawaj, ja będę cię osłaniał. Kurde, masz minus osiemdziesiąt jeden, go tam wszedł na schody. I masz chyba jeszcze z dołu idzie.
Nice try, nice try.
dziewięćdziesiąt jeden! Jest na szorcie chłop.
Kurde, nie umiem strzelać już. Co jest? Czemu on mnie trafił z każdej próby, a ja go tak nie? Aha, chłopa asimował.
Oh my god.
Co jest? Oni się na kosy bili tam jeszcze.
Go B, go B, guy. Info.
Short, two guys short.
B clear.
I have bomb on long?
Short, short, guy short, behind you.
Idzie na longa tyły.
Okay.
No. Tak. I tak już nie zdążę.
No time.
Save A V P.
Yeah, he's saving.
Blue, save A V P.
Okay, okay.
Behind you. Mm, time.
Oh no, A W P doublers.
Mm. A. Aha, to już tak jest, wiesz. Oj. Już.
Next one, A W P doublers.
Two guys long. Three.
No, jeszcze z mojego A W P.
Nice.
Moment is spawn. Wait for me, wait.
Nice! Perfect.
Nice, good job.
Bo ja będę stał sobie w spawnie.
One bench.
A dobra, to ja nie idę na shorta w takim razie, jak jest.
Oh my god. Low H P, short A V P.
A, dobra, no jednak pójdę.
No i cyk, tak się robi typu.
Wpadną chyba short. Chyba.
Co jest? Jaki wcelowany? One A W P.
Behind, green, green, green.
Mid doors.
Mam bombę.
Go push him, low H P, one tap.
Ale będę miał...
Right on you.
He have A W P. Ładnie, Bolo, robisz.
Gdzie? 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 Gdzie?
Za tymi, tymi chyba.
Tam?
Możliwe. Tak, tam, tam, tam. Widziałem głowę, widziałem głowę. Uważaj, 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 bo on już wchodzi. No, mówiłem, uważaj. Dobra. E, Xbox.
siedemdziesiąt dwa!
Last one Xbox.
Short, short, short. Oh yeah, here.
Nice.
Nice. Nie, to znowu short.
To was clear. For now. Yeah.
I znowu będą wchodzić shortem. Bo znowu jest smoke na short.
Masz short.
Short mam dwadzieścia H P.
Łatwo z nim, kurde.
Jeszcze jest ktoś, czy nie?
E, T-spawn, T-spawn.
Long. My A V P. Long A V P.
Palę longa.
You have bomb or not?
Not, not.
No.
Okay. Oh.
Jest.
Defuse.
Nice, defuse. If you don't have defuse, I can do it.
Gdzie mam? A, dobra.
Nice, nice, nice. Jest, jest. Dostałem flasha na mordę. Jest short.
Bomba.
Bomb in mid.
Mega tam na midzie.
Lower, one lower, one mid.
Kurde, on mnie zeskanuje za chwilę, frajer. Kurde, no nie zdążyłem go zrobić, nie dałem rady.
I będzie lower, lower był.
Yes!
Ale to było haksowe trochę.
Wow!
Jakie to było trochę haksowe. Widzieliśmy, jaki celownik poszedł?
Tak, widziałem.
Nigdy w życiu tego skina w grze nie widziałem.
Don't push, don't push.
To może być B, poszły flesze.
B clear.
O, pan chyba ma ten.
That can be B.
Deadshot. Taki dziwny, taki
No, that shit jest dziwny też. Oh no!
On był celowany we mnie.
Back, back, back.
It's B.
Mam grę.
Green, go tunnel, green. One, one, one tunnel, one tunnel. Defend the bomb.
He ha A W P he have, so go into the tunnels, Eco.
Going to short, yes.
Go B S, go B S. Go A, Eco, Eco, go A, go A. Planting. Plant, plant, A.
Get pistol. Good job,
Nice, nice, Gabriel. Nice.
Dobrze.
Thank you for game, guys.
Yeah, thanks, thanks. Have a nice day. No, fajny meczyk.
Mi się podobał.
O, chłop dostał snakebite'a.
Nie. Nie.